Ти взяв кукурузку, так?
Co?
Корнер. Корнер взяв.
Da. Witam. Do Walka przyjechała żona, do naszego ukraińskiego kozaka.
Є.
Walek ucieszony.
Конечно. <laughs>
<laughs> Na miesiąc, tak? Na jeden miesiąc? No. Jesteśmy sobie na grillu po koncercie. Zjemy coś.
Это буйона.
Ja, Laban, bo, boja, bujał ladział.
都别辣椒，辣椒。
Bujał ladział.
Чека, буя, буя, буя.
嗯，好，好好。
W Changshy się trochę ochłodziło. W końcu. O, drugi lauban.
No, no, нічого нет. Во, во.
Tutaj na tym grillu jesteśmy stałymi klientami. Także nas znają. Zawsze jakimiś papierosami częstują. Zawsze coś tam gratis dodadzą. A żona Walka drugi dzień zamarznie, tak, bo się ochłodziło. I drugi dzień w Kitajcach. Da? Jakie wrażenia? Dobre, хорошо? Wsio? Da? Podoba się? Co cię zaskoczyło tak w Chinach? Co ci się podoba na przykład? Jesteś już pół roku, pół roku, tak?
Подобається гриль. Гриль подобається.
Co?
Гриль!
Grill?
Так.
Jedzenie na zewnątrz?
Дуже файно.
My tu sobie piwkujemy. Już prawie koniec. Pierwszy grill zaliczony. Jak smakowało? Fajnie, nie? Miło. Dobra. Na razie.